8 marca, Dzień Kobiet, to okazja właśnie do przypomnienia dzielnych kobiet, które są nie tylko dobrymi tancerkami, śpiewaczkami, ale mają zasługi w dziejach narodu.
Nie chcę do wojska, tylko za kobietami się ugania. O, jest tutaj psowiat, wstawaj!
A oczy się wam rzuciło. A oczy się wam rzuciło.
Wstawaj!
To ci się nie upiecze.
Ile mogłeś uciekać? W końcu czas przyszedł na ciebie. Zostaniesz powieszony!
Sam idę, przed nikim się nie chowam.
Dawaj dezertera tutaj, dawać!
Dawaj dezertera i zaraz my go tutaj.
Zabierz mu szablę.
Już mamy szabelkę.
A ja go przytrzymam.
Za to,
Puść mnie, sam będę stał.
Milcz!
żeś najazdy czynił, dziewki swawolił, zostaniesz powieszony.
Same chciałem.
Starosta wydał na ciebie wyrok.
Tak jest.
Powiesić go!
Dawać stryczek! Dawać stryczek!
Stryczek dawać!
Ktoś ma sznur?
Gdzie jest główny stryczkowy?
Puść mnie, sam będę stał.
Ale widzę, żem zdążył. Listy hetman przysyła. Zaraz, wiele ich tu mam. I więc wygląda to tak. Halszko pani serca mego królowo. To nie to.
Co?
Mówiłem już wcześniej, list wiele. O, jest.
Pismo zapomniał.
Do waści te słowa.
Czytaj waszmość ino głośno.
Na pewno każe go powiesić.
Ty szczęściarzu!
Co to?
Hetman za to, żeś z nami na wojnę chodził, kazał ci ułaskawić.
Być to nie może! Tego zdrajcę?
Ułaskawi?
A czemuż to nie może?
Nie zostaniesz jak chłop powieszony, tylko pomny twoich zasług hetman każe cię jak żołnierza rozstrzelać, szczęściarz.
Marne to szczęście.
No i teraz tutaj,
To pomału, pomału.
proszę bardzo, mamy ogień. Jest kamera, jest i ogień.
Trzymajcie dezertera, niech się pomodli chwilę. Zaraz wymierzymy sprawiedliwość.
A ostatnie życzenie?
Może go przywiążę.
Uprzedzamy, że będzie głośno.
A ostatnie życzenie gdzie? Tacy z was chrześcijanie.
Możesz się wyspowiadać.
Księdza przyprowadź.
Dla mnie! <laughs>
Dobra, trzymajcie go, tylko trzymajcie mocno, bo coś wzrok szwankuje.
Strzelaj was!
Mocno niech on się nie macha.
No stój, stój tam, nie machaj, strzelaj.
Co to za gimera?
O,
Nie! Dawaj! Dawaj, to strzelaj! Dawaj! Śmierci chciałeś, głowę położysz.
Krótka przerwa, teraz zapraszamy do solówek Elemental, a po solówkach jeszcze jedna scena nasza tutaj będzie pospolita.
Dziękuję bardzo dyrektorowi za zorganizowanie naszego spotkania. Dziękuję bardzo pracownikom, a szczególnie paniom, które dzisiaj musiały i przygotować, i jednocześnie być z nami cały wieczór. Dziękuję wszystkim paniom za towarzystwo przemiłe, za wieczór wspaniały i panom, którzy nam towarzyszyli. I pozwolę sobie kwiaty, które odebrałam w imieniu wszystkich pań, przekazać według mnie bardziej godne ręce wspaniałej pani Janinie Sokołow. Pani Janino, mogę panią prosić? Pani Janina tak się zajęła rozmową, że nie słyszy, ale to nie szkodzi. Proszę pani, kochane panie, życzę paniom wszystkiego co najlepsze. Życzę szczęścia w rodzinach, życzę powodzenia w pracy, życzę wspaniałych kolegów, koleżanek, wielu, wielu przyjaciół i nieustającego zdrowia. Pani Janino, proszę, na Pani ręce chciałabym przekazać kwiaty dla wszystkich pań. I dziękuję bardzo. Myślę, że Pani naprawdę zasługuje tak piękna Panią. Chciałabym naprawdę zmassażować Panią życie.